Siemanko, ja jestem Norbert, a to jest pierwszy odcinek informacyjny na moim nowym kanale. Link będzie w opisie i zaczynajmy. Więc tak, to jest jakby taki mały odcinek świąteczny, taki świąteczno-informacyjny, no. Zacznijmy od zmienienia dnia. A, tak. E, tak i tak. Się jeszcze trochę przyciemni i zaczynamy. No. Zaczynamy zabawę. To by było na tyle. Taki krótki pokaz fajerwerkowy. Ja się z wami żegnam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję wam, że cały czas jesteście na bieżąco i mnie oglądacie. Dla mnie to jest dość dużo, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.